The Grand Hall.
1. Zanim powstał serial, Inhumans przez kilka lat funkcjonowało w planach Marvela jako pełnoprawny film kinowy, zapowiedziany dużo wcześniej. Projekt stopniowo tracił jednak priorytet, aż ostatecznie trafił do telewizji, co samo w sobie było pierwszym sygnałem ostrzegawczym. Przeniesienie historii o królewskiej rodzinie Inhumans z kina do formatu serialowego wymusiło drastyczne ograniczenia budżetowe, co widać było w skali świata, scenografii i efektów specjalnych. Wielu fanów do dziś uważa, że to właśnie ta decyzja przesądziła o porażce całego projektu. 2. Pierwsze dwa odcinki Inhumans trafiły do kin IMAX jako event specjalny, co miało nadać serialowi prestiż i rozmach. Problem w tym, że wielki ekran bezlitośnie obnażył wszystkie niedociągnięcia, tanie kostiumy, plastikowe dekoracje i nierówne efekty CGI. Zamiast zachwytu pojawiła się fala krytyki, a negatywne recenzje z premierowych pokazów praktycznie pogrzebały zainteresowanie serialem jeszcze przed jego telewizyjną emisją. To jeden z rzadkich przypadków, gdy kinowa premiera serialu Marvela realnie zaszkodziła jego wizerunkowi. 3. Meduza, której włosy w komiksach są potężną bronią, miała być jednym z wizualnych filarów serialu. W praktyce jednak animacja jej włosów okazała się tak kosztowna i problematyczna, że twórcy bardzo szybko pozbyli się tego elementu fabularnie. Utrata włosów przez Meduzę była wprost podyktowana oszczędnościami budżetowymi, a nie wizją artystyczną. Ten zabieg stał się symbolem tego, jak bardzo produkcja musiała iść na kompromisy kosztem jakości i wierności materiałowi źródłowemu. 4. Król Black Bolt to postać, której głos jest bronią masowego rażenia, więc przez większość czasu musi milczeć. W serialu oznaczało to, że główny bohater praktycznie nie mógł używać dialogów, co znacznie utrudniało budowanie emocji i relacji. Aktor Anson Mount musiał opierać całą swoją rolę na mimice, spojrzeniach i języku ciała, co samo w sobie jest ambitnym zadaniem, ale przy słabym scenariuszu często prowadziło do wrażenia chłodu i dystansu. Paradoksalnie Black Bolt był jedną z lepiej ocenianych postaci w serialu, który jako całość zbierał fatalne opinie. 5. Po klęsce Inhumans Marvel bardzo szybko wycofał się z rozwijania tego wątku w głównym uniwersum filmowym. Choć wcześniej Inhumans byli intensywnie promowani jako alternatywa dla mutantów, po emisji serialu temat niemal całkowicie zniknął. Postaci z serialu nigdy nie doczekały się kontynuacji ani oficjalnego powrotu w kolejnych produkcjach MCU poza Black Boltem, a sam projekt jest dziś traktowany jako ślepa uliczka rozwoju uniwersum. Dla wielu fanów Inhumans to przykład, jak nawet marka Marvela nie gwarantuje sukcesu, jeśli zawiedzie scenariusz i realizacja.
Your Highness, we are ready to
Take Gorgon to exactly where Triton was.